Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.
O cierpieniu, proszę Państwa, będzie w naszym dzisiejszym podcaście z siostrą doktor habilitowaną Joanną Nowińską, którą serdecznie witam. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
No my tu uśmiechy od ucha do ucha, ale dzisiaj takie liturgia słowa podpowiada nam teksty, zagadnienia, które każą zmierzyć się z cierpieniem, niezależnie od pewnie sytuacji życiowej, w której dzisiaj się znajdujemy i też tego, na co mamy apetyt, bo tak sobie już trochę myślę o rozmowie uczniów z Jezusem, tych dwóch, którzy byli na tyle odważni, by wziąć Jezusa na bok i próbować z nim coś załatwić, a mianowicie to, że będą obok niego siedzieć w chwale. Musieli być odważni, prawda? Tak sobie o nich myślę.
Myślę, że <laughs> trochę byli tacy głusi bardziej.
<laughs> Kusi.
Tacy, którzy nie chcą słyszeć tego, co jest mówione, ale mają swoją wersję rzeczywistości.
No ale poszli z nią do Jezusa, nie?
Najbardziej tak niestety odbieram.
Nie myślisz tak, że poszli do Jezusa? No potem pytanie, czy usłyszeli dobrze odpowiedź, czy zrozumieli, co ma na myśli. Ale proszę Państwa, po kolei. Powiedziałam, że będzie o cierpieniu, więc zacznijmy od pierwszego czytania, od fragmentu z księgi proroka Izajasza. Spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Zanim zapytam cię o to, kim jest ów sługa, który ratuje swoim cierpieniem innych, to muszę się rozprawić z tym zdaniem takim, no, brzmiącym nam fatalnie. Spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. W tym podcaście niejednokrotnie siostra Joanna Nowińska podkreśla, że Bóg jest dobry. I teraz widzę tegoż Boga, któremu się podoba miażdżenie kogokolwiek cierpieniem. Co z tym zrobisz?
Pierwsza sprawa, hebrajski czasownik halach oznacza być słabym, jakby wejść w chorobę, doświadczać czegoś w rodzaju właśnie braku, tak? Jakiejś takiej trudności. Tutaj kwestia tego zmiażdżenia to jest jakby intensyfikacja jakiejś presji, która ma miejsce. I jak to poskładamy razem z upodobaniem Pana Boga, to wiemy, że Bóg nie jest zły, jest bytem prostym, jest bytem dobrym. W związku z czym Bóg nie czyni zła. W związku z czym, kiedy spotykamy się z taką konstrukcją jak tutaj, to mamy do czynienia z wyborem przez sługę tego stanu bycia słabym, który jest doświadczany jako złamanie, jako coś bardzo intensywnego, przyjęcie tego stanu pozwala przejście ku życiu. I teraz mamy dwie bardzo ważne rzeczy. To nie jest obraz Pana Boga, który podrzuca nam cierpienie i to cierpienie ma nas uszlachetnić, bo Bóg nigdy cierpienia nie daje, o czym nam mówi 3. rozdział Księgi Rodzaju. On mówi, skąd się bierze cierpienie. Dalej Bóg nie patrzy na cierpienie jako na rzeczywistość, która w nas coś wyrobi, ale na przestrzeń, w której my możemy zobaczyć, jeśli ona już nastała, możemy zobaczyć, jaka jest wartość Boga. To nam pokazuje na przykład 9 rozdział Ewangelii Jana, gdzie uczniowie mówią, dlaczego ten niewidomy jest niewidomy, za jakie grzechy, za czyje grzechy, a Jezus mówi, za żadne grzechy.
Mhm.
On jest niewidomy po to, żeby dzisiaj zobaczył chwałę Boga. Jakby jego doświadczenie cierpienia dzisiaj i w ogóle staje się przestrzenią zobaczenia Boga.
Mhm.
Jezus nie rozwiązuje sytuacji, nie podpisuje się pod tym, dałem mu cierpienie, żeby dzisiaj mu było łatwiej zobaczyć mnie.
Mhm.
Nic takiego Pan Bóg nie czyni. Dlatego tutaj, kiedy mamy do czynienia z cierpieniem, mamy do czynienia z przyjęciem trudnej rzeczywistości, a wiemy, skąd się bierze trudna rzeczywistość. Sami ją sobie często fundujemy, inni ludzie nam fundują, zło nam funduje cierpienie. Pan Bóg mówi i teraz masz dwa sposoby odniesienia.
Mhm.
Przyjmujesz tę rzeczywistość patrząc na mnie i idąc w moim kierunku, korzystając ze światła, które ci daję i żyjesz, przeżyjesz, inni przeżyją przy tobie, albo patrzysz na zło, które cię dogniata i dajesz się zgnieść.
Mhm. No ale popatrz, jak trudno jest wyskoczyć z tego tak sugestywnego zdania, które otwiera ten fragment, który dziś czytamy, tak? Że spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Nie widzimy tutaj tego wszystkiego, o czym teraz powiedziałaś. Ja sobie zdaję sprawę, że to jesteśmy po prostu, no nie ma innego wyjścia, jak czytamy coś wyrwane z kontekstu. No ale mimo wszystko najbliższy kontekst tego czytania i kolejnych, które się za chwileczkę pojawią, jest taki, że Bóg jakby pokazuje nam się jako ktoś, kto z tym cierpieniem, przepraszam, kolokwialnie powiem, jest za pan brat i no, będzie nam je fundował.
Mam czasem wrażenie, że to jest wszystko w naszej głowie, w naszej kulturze i szukamy już wtedy tylko argumentów pod tezę.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że wychodzimy nie od tego, co Pan Bóg mówi o sobie, ale wychodzimy od tego, co my myślimy o Bogu. Bo jeżeli patrzymy na początek Biblii i na Księgę Rodzaju i widzimy, że Pan Bóg stwarza człowieka, daje człowiekowi możliwość wyboru, człowiek wpuszcza zło i Pan Bóg mówi, mówiłem ci, jak je wpuścisz, idziesz w kierunku śmierci, niechybnie umrzesz. Pan Bóg mówi, konsekwencją tego wpuszczenia jest złamanie relacji, jest cierpienie, jest trud.
Mhm.
No to jeżeli tak Pan Bóg mówi, to znaczy, że On nie jest sprawcą. On nie wcisnął człowieka w doświadczenie zła.
Mhm.
On nie wcisnął człowieka w cierpienie. Człowiek sam to wybrał. I teraz, jeżeli zapominamy o tej części rzeczywistości, a zaczynamy jakby od punktu C dopiero alfabet, od literki C zaczynamy alfabet, to wówczas brakuje nam po prostu podstawy i tym samym mamy zniekształcony ogląd. Oczywiście punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Albo czytamy w sposób otwarty, wiedząc, jak Pan Bóg siebie przedstawia, Księgę Izajasza i ten 53 rozdział, i widzimy, że jeżeli pojawia się ktoś doświadczony, obarczony cierpieniem i pojawia nam się stwierdzenie nawet, że Pan obarczył go winami nas wszystkich, to nasza logika i nasz mózg mówi, widocznie ja czegoś w tym sposobie mówienia hebrajskim nie rozumiem. Widocznie ten człowiek przyjął, bo Pan Bóg nie może zesłać na nikogo zła, bo Pan Bóg się złem nie posługuje.
No tak, ale wiesz, nasz mózg i nasza percepcja jest taka, że my, i to miało być moje kolejne do ciebie pytanie, w tym fragmencie od razu go sobie ilustrujemy, konkretyzujemy i od razu widzimy Jezusa i ten walor, czy ten wymiar zbawczy cierpienia od razu jest dla nas pierwszoplanowy. I w ogóle się nie zastanawiamy nad takim egzystencjalnym doświadczeniem cierpienia i jego sensu, tylko od razu widzimy właśnie to, że to cierpienie to jest krzyż Jezusa. Sprawiedliwy mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie, pisze Izajasz, a my widzimy ofiarę Chrystusa. Czy nie jest tak?
A teraz powiedz mi, jeżeli by zbawienie dokonywało się przez cierpienie, to po co jest zmartwychwstanie? Bo jeżeli by zbawienie dokonało się przez cierpienie, wystarczyłoby, żeby Jezus cierpiał i umarł, koniec, jesteśmy zbawieni. I to oznacza, że cierpienie to jest klucz do wszystkiego.
Poza tym każdy by mógł wtedy zbawiać, tak?
I dzięki cierpieniu, tak, o tak,
Gdyby się zbawiało przez cierpienie, no to ponieważ wszyscy doświadczamy cierpienia, to każdy z nas mógłby być zbawicielem, <laughs> a tak nie jest.
dokładnie, <laughs> tak. I cierpienie by nas zbawiało, a cierpienie nas wyraźnie obija.
Mhm. Mhm.
Możemy powiedzieć, no ktoś wyszedł z twarzą, cierpiał po ludzku, a nie po zwierzęcemu, tak?
Mhm.
No to chwała, chwała Bogu <laughs> za to, że ten człowiek jakoś przeżył, ale nie życzymy sobie na święta, życzę ci dojmującego cierpienia, życzę ci, żeby cię życie dogniotło i uważamy to jako najwyższe dobro.
Mhm. Mhm. Bo cierpienie uszlachetnia, prawda? Jeszcze w Polsce mamy to Przysłowie, także cierpienie uszlachetnia. Jest to słynne księdza Tischnera zdanie nie uszlachetnia, kiedy bardzo cierpiał, prawda? Takie gorzko wypowiedziane. I czasami może warto to pokazać, że no my wpadamy w taką egzaltację łatwo, że mówimy o cierpieniu jako o czymś wspaniałym, ale czy tak jest?
I teraz warto się zastanowić, w jakich sytuacjach o tym mówimy. Zazwyczaj w takich, w których nas to nie dotyczy, bo jak cierpimy, to wariujemy z bólu, mamy bardzo różne reakcje, albo w takich sytuacjach, w których musimy jakoś, czy potrzebujemy jakoś ograć to swoje doświadczenie, bo nie umiemy sobie z nim poradzić. I nie umiemy go spotkać z dobrym Bogiem. Cierpienie jest zadawaniem nam bólu przez konsekwencję tego, że zło weszło na świat. Jeżeli by cierpienie było w naszym mózgu dobrem, to byśmy go sobie życzyli, a nikt tego nie życzy. I myślę, że to jest bardzo weryfikujące dla tego stwierdzenia, że cierpienie uszlachetnia. Bo jeżeli mnie uszlachetnia na przykład fakt, że będę czytać literaturę piękną i dzięki temu język mojej wypowiedzi będzie bardziej subtelny, bardziej taki elokwentny i przyjemniejszy w słuchaniu, no to nie mogę sobie życzyć tego, żebym właśnie czytała brukowce, bo dzięki temu stanę się bardziej elokwentna. Więc nikt z nas sobie nie życzy cierpienia, nie życzymy sobie go nawzajem, co pokazuje, że my z tyłu głowy nie mamy świadomości, że cierpienie jest dobrem, bo tego byśmy sobie życzyli, więc warto o tym pomyśleć, a nie serwować sobie takie stare kawałki na śniadanie po to, żeby utrzymać ton takiej fałszywej gloryfikacji cierpienia. Pan Bóg mówi tak, spodobało mi się. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli by mój sługa nie podjął cierpienia, jeżeli by Jezus nie wszedł w cierpienie, to wy byście myśleli, Pan Bóg mnie w cierpieniu nie rozumie, Boga tu nie ma, zostałem sam, nie poradzę sobie.
I o tym też mówi kolejny fragment, który dzisiaj przeczytamy z listu do Hebrajczyków. Brzmi on tak. Mając arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznaniu wiary. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz poddanego próbie pod każdym względem, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy doznali miłosierdzia i znaleźli łaskę pomocy w stosownej chwili. No i teraz chciałam z tobą porozmawiać o tym, jak ważne jest dla nas to, że Jezus nie jest superbohaterem, nie jest jakimś nadczłowiekiem, tylko właśnie kimś, kto doświadcza cierpienia i słabości. No ja tak się zastanawiam, czy faktycznie jest tak, że Nasze jakieś, wiesz, predylekcje, takie myślenia nie są takie, że no najlepiej by było, żeby tak wyskoczyć z tej powłoki <laughs> ludzkiej i żeby ten ból i to cierpienie, i to zarówno fizyczne, jak i psychiczne zostało nam oszczędzone. A tutaj mamy wyraźny przykład. Jezus, Bóg też cierpi. Dlaczego?
Jakbyśmy wyskoczyli z naszej ludzkiej powłoki, to przestalibyśmy istnieć, bo nie mogę być nikim innym poza człowiekiem, prawda?
<laughs> No tak. Mhm.
Więc nigdy nie będę aniołem, <laughs> bo mam ciało i nie ma opcji po prostu. Moja kondycja osobowa nie przekształci się nigdy w inną.
Mhm.
W związku z czym mamy tutaj absolutnie taki ukłon ze strony Pana Boga w kierunku naszej tożsamości, bo to nie Pan Bóg nas czyni bogami, tylko On schodzi i przyjmuje człowieczeństwo po to, żeby nam pomóc się pogodzić z naszą ludzką kondycją, żebyśmy ją odczuli jako skarb, żebyśmy zobaczyli jego prawdziwą wartość, tak jak On to zamierzył na początku, i żebyśmy zobaczyli, że we wszystkim, co usiłuje nam tą kondycję ludzką zniszczyć i to człowieczeństwo zdeformować, a tu jest grzech, zło, we wszystkim tym On stoi przy naszym boku i chce nas wyciągnąć, jakby chce przez swoją obecność, przez to, kim On jest, jak On jako Bóg człowiek żył, chce nam pokazać, możesz zostać wierny z pięknu, które zostało ci ofiarowane.
Mhm.
I dlatego doświadczony we wszystkim, oprócz grzechu, bo Bóg nie wchodzi w zło, ale doświadczający dokładnie wszystkiego, jakby wystawiany na próbę, można by było powiedzieć, tak? To wiemy przy tej scenie kuszenia chociażby, tak, przy wszystkich demonstracjach złego. I teraz, jaki jest remedium? Pan Bóg mówi, skoro ja przyjąłem ciało, no to kurczę, to pozwól mi na tę bliskość, którą ja Tobie ofiarowuję.
Mhm. Mhm.
Więc przybliż się z taką parezją, z odwagą wiary, przybliż się do mojej nieskończenie hojnej miłości, która panuje, bo to nie chodzi o tron łaski w znaczeniu właśnie krzesła złotego, na którym siedzi Pan Bóg i tam od czasu do czasu nam jakąś łaskę gdzieś tam, no z litości może zrzuci. Ale chodzi o nieskończenie hojną miłość Pana Boga, która jest panującą, która jest, przez którą my doświadczamy panowania Boga. I Pan Bóg mówi teraz z odwagą wyrażania przybliż się, czyli możesz wszystko wysypać przede mną, ale uczyń to dialogiem.
<laughs> No dobrze, że o tym mówisz, bo zarówno to, że w liście do Hebrajczyków czytamy o tronie, jak i to, że mówisz o przybliżaniu się z odwagą i mówieniu Jezusowi o tym, co w nas jest, no to mi się mocno kojarzy z tym, co się wydarzy za chwileczkę w Ewangelii, której fragment przeczytamy.
Nie monologiem.
I zresztą o to cię pytałam na początku, się uśmiechałaś, mówiąc o tym, że ci uczniowie raczej nie słuchali, niż byli odważni, a mi się ciągle wydaje, że oni jakąś taką Może trochę arebur, trochę przewrotną, ale jednak odwagą się wykazali, zbliżając się do Jezusa. Zostawiamy, proszę Państwa, list do Hebrajczyków w tym momencie, choć pewnie jeszcze można by było o nim rozmawiać. A ja przeczytam ten fragment Ewangelii, z którym siostra Joanna Nowińska się zaraz zmierzy. Proszę posłuchać. Fragment Ewangelii według świętego Marka. Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: daj nam, żebyśmy w twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Jezus im odparł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie. I chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to 10 pozostałych, poczęli się oburzać na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. No i przyjrzyjmy się teraz tym odważnym, czy nie, uczniom Janowi i Jakubowi, którzy chcieli coś sobie załatwić na boku, tak to dzisiaj wielu interpretuje, a tymczasem przychodzą w takim geście, który mi się kojarzy z modlitwą, tak, że mówią: nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, co cię poprosimy. Inna sprawa, co się wydarzy, ale przychodzimy do Jezusa, do Boga z jakąś prośbą, z tym, co nam chodzi po głowie, z naszym pragnieniem, z czymś, co wydaje nam się ważne. No i ząg. <laughs>
Ale mogą je wypowiedzieć. Ja pozwoliłam sobie wcześniej stwierdzić, że mamy do czynienia z ludźmi, którzy nie słuchają, dlatego że kilka wersetów wyżej Jezus wyprzedza ich w drodze do Jerozolimy, ich to szokuje, czują się przerażeni i Jezus mówi im, że oto Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom uczonym w piśmie, oni go skażą na śmierć, wydadzą poganom, będą z niego szydzić, ubiczują, zabiją, po 3 dniach zmartwychwstanie.
I wtedy podeszli do niego synowie Zebedeusza.
Mhm. Mhm.
Dlatego mówimy, tutaj Jezus wyjaśnia, jaka jest sytuacja, jaka jest jego misja, a oni mówią, no to jest ten ostatni moment, w którym moglibyśmy jeszcze coś ugrać.
Mhm.
Chyba że faktycznie rozumieją zmartwychwstanie, ale jak patrzymy na wcześniejsze stwierdzenie, że wszyscy apostołowie są przerażeni, a dalej jak widzimy na kumulację słów dotyczących cierpienia Jezusa i to jedno zmartwychwstanie, o którym oni nie mieli pojęcia, o co chodzi, no to raczej nie możemy podejrzewać, że tutaj samoświadomość Jana i Jakuba jest na tyle duża, że...
Mhm. Jednak chcieli załatwić coś, mówisz, a z drugiej strony ta ich odpowiedź brzmi tak proroczo z naszej dzisiejszej perspektywy, tak?
Tak, tak. <laughs>
To znaczy Jezus pyta, czy możecie pić kielich, który ja mam pić. Inna rzecz, że my od razu jak słyszymy wypić kielich, to od razu myślimy, że to będzie kielich cierpienia, goryczy i tak dalej, ale raczej pyta, czy będziecie robić wszystko, co ja, czy chcecie naprawdę żyć tak jak ja, a oni mówią tak, tak, możemy.
Tak, dokładnie. Kielich to jest taka jakby kawa, którą ktoś ci proponuje. Czy chcesz moją kawę?
No pewnie.
Taką moją codzienność.
Mm.
<laughs> A ja twoją. <laughs> Ale wiemy dobrze, że tak jak nie jesteśmy w stanie stwierdzić, jak ktoś żyje, dopóki nie pochodzimy w jego butach, w jego życiu. Tak nie przekonamy się, jak on myśli, bo to nie jest nasza osobowość. Tak nie jesteśmy w stanie wniknąć de facto w doświadczenie drugiego.
Mm.
Ale Jezus mówi, dobrze, ale możecie być uczestnikami. Czy chcecie być uczestnikami tej mojej codzienności? Tak, możemy. Jezus mówi, no to jest taka deklaracja, która o niczym nie mówi, bo de facto nie wiecie, o co chodzi. Chrzest, baptizo, zanurzać, oznacza, czy chcecie, czy zgadzacie się na to, żebyście byli zanurzeni w to, w czym ja będę zanurzony. I możemy powiedzieć z perspektywy, Jan zechce i pójdzie, będzie towarzyszył Jezusowi do końca, Jakub tej ogromnej wierności poniesie śmierć męczeńską jako pierwszy w ogóle z apostołów. Więc to jest też ciekawa rzeczywistość, ale jeszcze ciekawsze jest to rozwinięcie, bo Jezus nie mówi do nich, wiecie co, no sorry, to już jest brak kultury. <laughs> W tej sytuacji, prawda?
<laughs> A mógłby tak powiedzieć, tak.
Albo mógłby powiedzieć, no jak wy to rozumiecie tutaj wobec wszystkich, a reszta to co? Reszta to będzie waszymi sługami?
Hmm. No zresztą inni tak to odebrali, jak mogli <laughs> tutaj tak się zachować.
To o co chodzi? Tak, a pytanie jeszcze, co oznacza, żebyśmy mogli zasiadać w twojej chwale, jeden po prawej, drugi po lewej twojej stronie.
Mhm.
Chwała to jest wartość Boga.
Mhm.
Nie ma siedzenia w chwale, dlatego że w chwale nie da się usiąść. Moglibyśmy ewentualnie powiedzieć, czy będziemy jakby, czy nasze osoby będą opromienione taką wartością, jaką ty masz. I Jezus mówi tak, jeśli wejdziecie w to, w co ja wchodzę, to oczywiście.
Teraz pytanie, czy chcecie w to wejść? Więc to nie jest powiedzenie im, no sorry, chłopaki, to naprawdę nie ten moment, ani z czym wy tu w ogóle przychodzicie, tylko jest powiedzenie dobrze, jeżeli chcecie, żeby ta wartość Ojca, moja wartość objawiła się także na was, to ona się objawia dokładnie tak, jak objawia się na mnie. Więc pytanie, czy chcecie w to wejść? I Jezus mówi, dobrze, no to wchodzicie. Skoro mówicie, że chcecie, to wchodzicie. A teraz pytanie prawa, lewa strona, tak? Bo zasiadanie oznacza trwałe bycie w danym miejscu, czyli nie oznacza zmienności. I teraz, czy jest możliwe zasiadanie dla ludzi? <laughs> Czy my jesteśmy w ogóle zdolni do tego, żeby w nas w każdej sekundzie było widać wartość Pana Boga? Czy ta trwałość naszych wyborów tak się przedstawia na co dzień? No niekoniecznie, prawda? Więc takie zasiadanie w ogóle odpada, jeśli chodzi o taką wierność. Ale teraz Jezus, który mówi, nie do mnie należy dać. No to jest de facto wasz wybór.
Mhm.
Czy wy wchodzicie, czy będziecie tutaj funkcjonować. A teraz, no co to znaczy, że dostanie się ono tym, tego fragmentu akurat tutaj nie ma, tylko Jezus mówi, że zasiadanie po prawej lub lewej stronie nie jest moim daniem, ale, czy jakby z mojego daru, ale tym, dla których zostało przygotowane. I teraz co to znaczy? Pan Bóg nas wszystkich zaprasza do tego, żeby przez relację z Nim na nas była widoczna Jego chwała. Ale kto przyjmie to, co jest przygotowane? To jest typ uczty, na którą wszyscy jesteśmy zaproszeni, ale wchodzisz, mówisz, ja się nie będę bawić, ja nie zamierzam jeść, ja nie wchodzę w tę rzeczywistość. I teraz to znaczy właśnie to zostało dla kogoś przygotowane, bo w naszej głowie się uruchamia, dobrze, to są ci, których już Pan Bóg tam przewidział, że oni będą bliżej, a reszta towarzystwa, tacy zwykli ludzie jak my, no to może gdzieś tam na opłotkach nieba będą siedzieć, może tam coś tam Pana Boga raz na 10 lat zobaczą, jak papieża Franciszka w telewizji, no i na tym się skończy.
<laughs>
Nie, Jezus mówi, no to zależy od tego, czy ty to, co Pan Bóg przygotował, jakby całą wielkość bycia z Nim, czy ty to przyjmujesz na co dzień. Masz dostęp do myślenia Pana Boga, masz dostęp do Jego, do kontaktu z Nim, do rozmawiania z Nim, do poznawania Jego porządku. Czy ty to przyjmujesz? I zostaje nam jeszcze kwestia ta ostatnia, prawda, tego buntu 10, którzy powiedzą, no co, są gorsi, lepsi? Co to w ogóle za porządki? <laughs> I Jezus, który mówi, zobaczcie, naturalne jest w waszym myśleniu, ludzkim myśleniu, w ludzkiej kondycji, że są tacy, którzy wypychają siebie na prowadzenie i że wy nie myślicie o tym, żeby przyjąć Boga działającego i wchodzić w Jego działanie jako współpracownicy, jako sługa, czyli ten, kto czyta Panu Bogu z ust, tylko w głowie macie, że jak chcesz osiągnąć sukces, no musisz być kimś, musisz być wielki, musisz rozdawać karty, musisz być liderem, musisz być tym kierującym i to wtedy jesteś kimś. A Pan Bóg mówi, no, a ja tak sobie myślę, że jesteś właśnie, jakby masz pełnię sukcesu wtedy, kiedy współpracujesz ze mną, no bo nie masz porażek, tak?
<laughs> No w ogóle od początku tych dzisiejszych niedzielnych czytań mamy taką, można by w ogóle w ten sposób czytać, tak myślę, te fragmenty, jako wyzwanie, kim jest sługa, co to znaczy być sługą. Taka rehabilitacja sługi tutaj następuje ogromna, co nie zmienia faktu, że do samego końca, do ostatnich dosłownie linijek Ewangelii mamy z tym problem, tak, że jednak sługa, niewolnik to jest synonim tego, że Bóg nie jest tym kimś, że jest to zły los i że jest to trud i nawet wizja, że Syn Człowieczy przyszedł, żeby służyć, a nie żeby mu służono, jest dla nas czymś, co mentalnie przekracza jakby nasze wyobrażenia.
Dlatego potrzebujemy nie zostawać na poziomie naszego rozumienia, tylko rozumienia biblijnego. W Biblii sługa jeden, a nie słudzy, cały kolektyw. Sługa jeden to był ten, który z Panem współpracował i jakby na skutek tej współpracy czytał Panu z ust. Prawda? Już wiedział po wzroku, po mimice, poznawał, o co Panu chodzi.
Mhm.
Nie był w stanie przewidzieć tego, co Pan będzie robił dalej w znaczeniu planów Pana Boga, które nie, planów swojego Pana, które nie były ujawniane, ale był w stanie takie reakcje, odruchy dotyczące teraźniejszości odczytywać. I teraz, kiedy Jezus mówi, ja nie przyszedłem, żeby być liderem i żebyście wyczuli się niżej. Jezus mówi, no ja was czynię przyjaciółmi. Jezus mówi, ale za was zapraszam do tego, żeby czytać Ojcu z ust. A ja przyszedłem, żebyście wy doświadczyli, że ja wam czytam z ust.
Mhm. <laughs>
<laughs> Czytam z ust w znaczeniu rozpoznaję wasze potrzeby, zanim je wyrazicie.
Mhm.
Że wchodzę w wasze rzeczywistości po to, żebyście mieli odpowiedzi na pytania, których nie umiecie nawet zadać, nie umiecie ich sformułować. I myślę, że to jest rzeczywistość, z którą my spotykamy się na co dzień, kiedy Pan Bóg udziela nam odpowiedzi przez nasze życie, przez sytuacje, na pytania, których żeśmy nawet nie zadali, spełnia pragnienia, których nawet nie zwerbalizowaliśmy. I mamy Boga, który mówi, no bo ja Tobie służę. I nagle cała ta hierarchia w naszej głowie, hierarchia wartości obraca się do góry nogami, jak to Pan Bóg mi służy. No a to Bóg przyjął ciało, czyli postawił nas jako ogromną wartość dla siebie, jako ludzi istotnych w Jego życiu.
I teraz jak on mówi, no to gdzie ty się pchasz, jak chcesz wejść w jakąś sztuczność? Mówi, wejdź w to moje myślenie i zobacz, jak wtedy uwalniasz się i jakie to jest relacyjne, jak czujesz wtedy, masz poczucie bezpieczeństwa, bo masz mnie, tak, jesteśmy razem, rozpoznajesz świat. Wskutek tego nie twórz czegoś sztucznego, nie buduj konstrukcji, która i tak się zawali, ale bądź ze mną, bo ja wiem, na czym polega życie.
No i to jest dobra nowina, nawet jeżeli, jak popatrzymy na sytuację Jakuba i Jana, to ich prośba, ich modlitwa, można powiedzieć, ich zamiary nie zostały uwzględnione.
A może zostały uwzględnione inaczej, prawda?
No tak, tak, a że nie było tak, nie było po ich myśli, ale być może to, a nawet nie być może, na pewno to było dla nich z większą korzyścią.
Niż oni myśleli.
Bardzo serdecznie Ci dzisiaj dziękuję, siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska w tym podcaście.
Dzięki serdeczne, z Bogiem.
Dziękujemy Państwu za czas spędzony z nami. Do usłyszenia za tydzień.
Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.